piętnaście lat temu zamieszkaliśmy w przepięknym zakątku Polski na Pojezierzu Drawskim, nad jeziorem Żerdno, zwanym Srebrnym. Żegluję od dziecka, czterdzieści lat spędziłem na żaglach, z tego dużą część na Mazurach. Znam wiele szlaków żeglarskich. Od pewnego czasu dochodzą nas niepokojące wieści, że ktoś chce tutaj nam zrobić drugie Mazury, nie rozumiejąc, że największym walorem tego regionu jest właśnie jego dzikość, czystość i to, jacy ludzie tu przyjeżdżają. Pomysły na przekopanie i połączenie kanałami jezior uważam za jakąś, jakieś wydumane pomysły ludzi, którzy nie mają żadnego związku praktycznego z żeglarstwem, a też chyba nie, ma, nie zdają sobie sprawy z tego, jakie będą konsekwencje te, tych działań dla przyrody. Skutki biologiczne, hydrologiczne pozostawiam do oceny fachowcom, ale one będą prawdopodobnie też tragiczne, bo to jest połączenie zlewisk trzech rzek i to się dobrze skończyć nie może.
Inwestor wystąpił do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska z zapytaniem, jakie obszary chronione znajdują się na terenie objętym tym przedsięwzięciem. Tylko o to, o nic więcej.
Mhm.
Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska odpowiedziała jakie, tak jak to było w zapytaniu. I to i na tym koniec.
Dobra, ska- mogę skoczyć?
Dawaj. Już?
O!
Ej, jeszcze, jeszcze raz.
Jeszcze raz. No.
Trzy, cztery.
No.
Widziałem koncepcję, jaką przedstawił inwestor Wodom Polskim i tam wyraźnie są napisane trzy, zapisane trzy działania. Pierwsze to budowa drogi w Drahimiu, dwa, budowa mostu i trzy, poszerzenie i pogłębienie Drawy dla umożliwienia przepływu jachtów.
Mhm.
Poziom wody mierzony był w styczniu i był, został określony na pięćdziesiąt dziewięć centymetrów. Takich rzeczy się nie robi w okresie, kiedy jest więcej wody. Takie rzeczy się robi w okresie, kiedy wody jest najmniej. Projektant ustalił, że jacht musi e, pływać na głębokości, jest napisane co najmniej jeden metr. I teraz proszę zauważyć, co się stanie dzisiaj, kiedy my tej wody tam mamy piętnaście centymetrów.
No poniżej dziesięciu.
To już nie będzie kopane od pięćdziesięciu dziewięciu centymetrów, tylko od dziesięciu centymetrów. Czyli metr i dziesięć będzie kopane, tak? Będzie płynęła, no bo, bo wiadomo, że będzie, będzie wyżej w jednym punkcie, w drugim niżej, ale na tyle wolno, że ten ruch w ogóle nie będzie zauważalny. I na tyle słabo, e, na tyle słaby, że ta materia, która jest wymywana, ten muł, on będzie tam osiadał. A to jest taka fajna pożywka dla roślin, yy, które będą ten kanał porastały. To
Woda w Żerdnie się stanie podobnie podatna na zakwity jak w Drawsku, a ponieważ się zmniejszy jej kubatura, co jest bardzo ważne, co, co, co Robert mówił, to będzie tak, że tym bardziej Żerdno będzie miało tendencję do zakwitów, bo będzie mniejsza kubatura, ta sama ilość biogenów, załóżmy, to już będzie jeszcze gorzej, tak?
No tutaj też, tak jak w artykule, dochodzi to niebezpieczeństwo cofania się wody z, z
To, to, to będzie pewne.
To jest pewne, bo to przy tym wietrze, co dzisiaj, gdybyśmy mieli...
A wiatry, wiatry są zawsze.
Płynęła woda.
No i wiecie, jeszcze jest kwestia taka, która największe szanse Wojtku daje. To jest kwestia tego, że pas drogowy, bo zwykle inwestycje drogowe się odbywają w tak zwanym pasie drogowym. No on to tam ma tam powiedzmy dwa trzy metry od, od tej, jak to się, skrajni jezdni, tak?
Od drogi.
No a tu mówimy o stu metrach do cholery. To czemu to ma służyć? Co, co tam dalej oni mają do szukania?
Znaczy,
Wycięcie tych, tych wiązów i jednego, kurde, jednego z niewielu już zdrowych jesionów w okolicy. To są stuletnie drzewa wszystko na Typu jest jakaś substancja z grupy priorytetowych, jak weźmiecie w pełną taką...
Już ci, już ci przeczytam.
Nagle się okazało, że mamy tyle harwesterów, że cała Europa. Mogę pogadać. No porozmawiam z człowiekiem, bo tu nie wiem kto...
I heptachloru stwierdzone w tkankach ryb. Z uwagi na wynik klasyfikacji stanu chemicznego poniżej dobrego.
Ile ma lat?
Czarna? No, jest pełnoletnia, ma ze dwadzieścia cztery lata.
Miesięcy?
dwadzieścia cztery lata?
No, co najmniej, a jak nie dwadzieścia pięć.
To kapitalnie wygląda.
Hops. Jesteśmy nad pięknym jeziorem Krzemno w Pławnie, w gminie Czaplinek. Jezioro Lobeliowe. Jeziora lobeliowe generalnie charakteryzują się dużą przeźroczystością wody, przeważnie kwaśnym odczynem, o mulisto-piaszczystym dnie. Charakterystycznym dla jezior lobeliowych jest roślina zimozielona lobelia, która jest reliktem borealno-atlantyckim. Jeziora lobeliowa przeważającej wielkości występują przeważnie na y, Pomorzu i to jest aż sto siedemdziesiąt jeden tych jezior. Jedynie dwa jeziora mamy w Karkonoszach i na, Pojezio- na Pojezierzu y, Mazurskim.
Po zerwaniu w naszym terenie y, piaszczystym, po zerwaniu y, choćby niedużej warstwy, przy próbie pogłębiania kanałów nawet o, o nieduże wartości, dojdzie do tragedii. W wielu rejonach kraju takie rzeczy już się dokonały, a my tego nie chcemy. Wydaje się, że jeziora lobeliowe są oddalone od, od jeziora Drawskiego o kilka kilometrów, ale to nic nie zmienia, bo jeżeli zostanie naruszona ta właściwa, prawdziwa równowaga, to, to posypie się cały region i posypie się z oddziaływaniem i na Złocieniec, i, i w kierunku na Czaplinek.
Ekosystem?
My y, y, powinniśmy mieć świadomość,
Jestem płetwonurkiem, instruktorem nurkowania. Prowadzę tutaj w Czaplinku szkołę nurkowania. Okiem płetwonurka widzę coraz więcej śmieci wyrzucanych do jeziora. Są miejsca na jeziorze Drawskim, które wyglądają po prostu jak wysypisko śmieci. Puszka na puszce, butelka na butelce, opony, beczki, no naprawdę różno, różne rzeczy. Ostatnio nawet paski klinowe udało się znaleźć, takie samochodowe. No i jest tego naprawdę multum. Jak się płynie, to aż no, serce pęka po prostu i jak się patrzy, jak te ryby koło tych puszek, niektóre zdechłe leżą, niektóre takie jakby już widać, że też zdychają te ryby, tak? Już są takie niemrawe, podpływają nawet nieraz, można je dotknąć, nie uciekają, co jest naprawdę nie do pomyślenia, bo ryba zawsze się płoszy. Jak się podpływało do ryby, to zawsze się płoszyła. W tej chwili można, generalnie dużo ryb można dotknąć nawet wręcz, nie?
Jezioro Żerdno jest, e, jak na warunki naszego zachodniego Pomorza, charakteryzuje się prze-, natlenieniem do samego dna. To jest bardzo rzadkie. W Drawsku, w Drawsku tak nie ma. E, ale i w Drawsku, i w Żerdnie występują reliktowe gatunki, te, które jeszcze żyją od ostatniego zlodowacenia. Je jeszcze chroni bardzo dobrze. One mają małą zlewnię, czyli mały obszar, z którego spływają, spływa woda z tymi różnymi cząstkami i tak dalej, i tak dalej.
Z pól, z różnych.
Tak, Drawsko, no oczywiście jest większe, to też ma większą zlewnię, tak?
Ale Drawsko już jest pod większą presją emisyjną, nie?
Jest pod większą presją i yy, nawozy, tak, ścieki i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, rolnictwo.
Natomiast w Żerdnie tego nie ma. W Żerdnie mamy tylko jeden dopływ Drawy, który, który, uwaga, został zrenaturyzowany dzięki staraniom Artura.
No a teraz jest nieczynny, bo dzisiaj nie płynie woda.
I teraz... Jak jest?
Nie ma nic.
Nie ma.
No nie ma.
Także i tu już jest tak tragicznie, tu brakuje dwudziestu centymetrów wody. Tu widać, jaki tu strumień płynął. Tu była rzeczka normalnie, nie? No i zamiast szukać rozwiązania tego problemu, to się będzie dobijać cały system Drawy przez to, że będzie się tam przekopywać kanały i, i czynić sytuację taką, że będzie jeszcze mniej wody w tej rzece, w której już nie ma wody. No i to tak, tak się to odbywa. Swoją drogą śmietnik, który tutaj jest jako no, rezerwat, to brawo. Cudownie, cudownie trafić w takie miejsce. Jakiś dobry uczynek, nie? To ja powiem tak, niech se ten spleśniały chleb zje sam. Bo to jest trucie przyrody już. O, wiesz co, no ja z nim, ja z nim dzisiaj rozmawiałem jutro.
Przy Jagiellońskiej robią jakiś wykop i jakiś syf płynie do rzeki, do Strugi Czaplineckiej.
No.
I nie robi to Z G I K i nie robi to nikt z, od nas z gminy.
No stań tutaj.
Tutaj, nie? Tu ktoś coś wylał? To jest mułek, albo coś gdzieś tu ryto.
Dzień dobry, Urząd Miejski w Czaplinku.
No nie do nas, to tam. Tam, tam, tak, tam, tam, tam.
Tam.
Dobrze, a jest atest na podniesienie poziomu zawiesin, proszę pana? W wodzie? To jest zabójcze dla życia.
Ale możemy puścić wodą to wszystko.
Nie, nie, proszę pana. To chodzi o to, że przez moment pan spłukuje to gdzieś tam.
Ale to się, ale to się rozrzadza, bo to jest, bo to jest,
Ale to jest, to jest skała mielona, to jest naturalne, to jest naturalne.
To nie, ale pan mnie nie rozumie, jest zawiesina, są normy na to. Powyżej pewnego poziomu jest to zabójcze dla życia wód.
ale to czasem znika. To, to nie jest zabójcze, bo to jest bio...
To nic, że z czasem, wystarczy minutę, że pan puści ryby przez taką płuczkę i ma pan wszystkie trupy ma zakle-, zaklejone z skrzela.
Aha.
Proszę pana, więc teraz jest pytanie, czy państwo macie na to pozwolenie jakiekolwiek, na takie działanie w ten sposób, że wprowadzacie do środowiska substancję, która czasowo pogarsza stan.
Czyli no...
Rozumiem, że bentonit jest, tylko chodzi o wprowadzanie bentonitu do wód otwartych, do środowiska, bo tu państwo możecie sobie wiercić i możecie państwo gdzieś tam...
Ale to nie jest od nas zależne, że to gdzieś wybija w każdym, tam gdzie ma lżej, tam wybija, także to nie, to nie jest od nas zależne też, tak?
Tak. Powiem panu, że... No teraz, ten, teraz no pan zadał mi takie pytanie, no ja wiercę trzynaście lat. No i nie wiem, jak panu to odpowiedzieć, ale to było badane w ogródkach, jak wybijało to wszystko. I to przechodziło wszystko, tak? Bo to nie jest szkodliwe, ale no teraz w wodach tak jak, jak nie, tak jak ja...
Nie no, ja rozumiem, że to nie jest szkodliwe, bo to jest minerał, to jest skała, ale pewien poziom skały też ro-, rozdrobnionej jest zawiesina i jest życie zabijane.
Tak, ale jak pan mówi właśnie zawiesina, ja rozumiem.
I to wystarczy, mówię, parę minut i pan ma wysterylizowaną wodę.
Mhm. Mhm.
I tu żadne, tam jest kupa na rybku na dole, w tym cieku i jestem,
Mhm.
Aby cały kanał, że się zajechali tym.
no, bo stąd ludzie zaczęli dzwonić, nie?
Od tego miejsca aż tam do wypływu.
I trzeba wziąć płukanie leje wodą, przewiert sterowany pod gaz.
A co wy robicie w ogóle?
No innego, tak, i nie ma innego, innej możliwości.
Pod gaz, tak, tak. No ale to co, przewiert musi mieć dokumentację, musi mieć jakieś oddziaływanie, jakieś, no nie wiem, bo to coś jest...
Tak. Jest w projekcie przewiert sterowany, tak, bo to...
Nie, jest okej, że jest w projekcie, tylko mi chodzi o sposób obro-, o, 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 oprawy tego wszystkiego.
Przecież się nie...
No to teraz, teraz co z tym fantem zrobić? Albo puścimy duże ciśnienie wody, żeby to rozrzadzić.
Nie, słuchajcie, dla mnie, dla mnie jest taka sytuacja teraz, ja jestem hydrobiologiem, nie?
Tam nie przejdzie.
Mhm.
Dla mnie to jest niedopuszczalne.
Mhm.
A, i teraz y, y, oczekuję jakby przedstawienia dokumentacji, która albo uprawomacnia takie działanie, albo tu urzędnik moim zdaniem powinien zrobić stop, panowie, coś musi zostać zmienione, nie?
Mhm. Wie pan co, ja tutaj dam, nie mam telefonu.
Ta wiesinka, ta co tu się wlecze, ona się będzie cały czas wlekła. Aż do jeziora. Jedziemy nad jezioro. I ja tego się spodziewałem tutaj, byłem prawie pewien. To jest zakolmatowanie wszystkiego. To jest tragedia. On mi będzie p***olił, że to się rozmywa, bo on trzynaście lat to robi. Jak ja wiem, jak to działa. Tam zostaje piasek, tu dolatuje tam on gaz. Jest po prostu... Czujesz?
Więc no, no nie wiem, nie możemy, nie możemy się na to godzić, nie możemy na to pozwolić. Musimy coś robić, cokolwiek, tak, żeby się y, przeciwstawić temu, y, temu właśnie łączeniu tych, tych jezior.
Żeby nie powstało na, na Żerdnie duża marina dla jacht. W wiadomym miejscu.
Jeszcze raz?
Na Żerdnie może powstać duża marina, przystań dla jachtów.
Aha.
I to może
I tylko
To, co my robimy, musimy robić z głową. Nie możemy dopuścić do tak kardynalnych błędów, które już w innych rejonach konk- są konkretem. Nastąpiło osuszenie jezior, spadek o ileś tam metrów tafli jezior. To nas czeka. Jeżeli ruszymy jezioro Żerdno, połączymy przekopem, będzie wpływ wody z zanieczyszczonej sinicami do jeziora Żerdna. Te rzeczy my musimy widzieć, rozumieć i nie dopuścić do dewastacji.
Jeżeli nie zaczniemy słuchać mądrych ludzi, którzy się na tym znają, e, ludzi od fauny, flory, e, przyrody, od hydrologii, to wszystko, co jest w tej chwili piękne, przestanie istnieć i będziemy musieli szukać gdzieś innego miejsca dla siebie w życiu.
Poza